Bitcoin, złoto cyfrowej ery. Tutaj porozmawiamy o tym. W ogóle jak już chodzi o złoto, to też patrzyłem wczoraj, nowe A T H, także złoto ciśnie do góry systematycznie. Kto kupował wcześniej, to chyba jest zadowolony i nawet ci wszyscy szczekacze, którzy mówili, że złoto za tysiąc siedemset, za dwa tysiące dolarów uncja jest drogo, no to teraz już tak trochę przymilknę, przymilknęli. No ale wiecie, korekta też może się pojawić. Ostatnio jak mieliśmy konferencję, na Kryptosferze ostatnio też pokazywałem, że złoto jest na A T H, później była lekka korekta, no ale tutaj cały czas te złoto idzie do góry i coś jest na rzeczy, bo to bez powodu nie rośnie. Na sam początek może konferencja Crypto Community Conference. Kto był, niech napisze w komentarzach. Może Michał coś pierwszy powie, bo ja znów go zagadam, także
No już się dobrze, dobrze rozgadałeś, ale mega konferencja. Mam nadzieję, że każdy, kto był, to przybyliśmy jakąś piątkę, zamieniliśmy chociaż kilka słów. Mega organizacja, podziękowania dla krypto ekipy za zaproszenie. Tak jak widać, mieliśmy okazję tutaj podebatować na głównej scenie, mimo tego, że była to ostatnia, ostatni panel tego dnia, to fajnie było, że, że dość, dość sporo osób mogliśmy zobaczyć na scenie. Tutaj mamy lekkie, lekką pomyłkę, znaczy Marek stał się doradcą prawnym, a ja byłem regionalnym <laughs> przedstawicielem Mexa, ale to akurat, no, no wiadomo, jakaś tam pomyłka.
wszystko pasuje.